Siemaneczko, dzisiej takŏ krōtkŏ relacja. Uprawiōmy pod kukurydza, bo jutro siejymy. Dominik mi uprawiŏ. Katuje tego Johna. Powiym wōm, to je nowe pole. Dość taki pagórkowaty teren. John Deere mŏ co robić, spowiadŏ sie pod te gōrki. Trocha sie zmachołech, kurde. Łopatōm tutaj prōbuja wykopać, żeby jakoś spływ wody zrobić. No, jakoś słabo mi to idzie, niestety. Dren kaś tu je. No ale tu je pod gōrka. Coś tu ôdkopołech, ale woda jeszcze niy leci. No, sprōbuja jeszcze bardzij przibrać. Nagrōm wōm tutaj, jak sie John Deere spowiadŏ pod górka. Kurde, to pole takie jeszcze niy je doprawione. Źle sie tu bydzie sioć, ale coś tam sie może jeszcze to doprawi. Nojwyżyj jeszcze rŏz pojedzie. Je tych, kurde, brył sporo, ale za kożdym przejazdym coś sie rozwalŏ. Wczoraj dosyć tak napadało, ale w polu tego niy znać, no bo już powiym szczerze, że było sucho nawet. Jedzie, teraz pod górka dostanie. Po to mi właśnie bōł kōmpaktor na te pola taki, na wiosenno orka, bo to je bardzo ciynżko rozwalić. Jeszcze jak ta trŏwa je. Co chciołech jeszcze dodać? No tutaj już mōm rozsiano sōl, właściwie to Korn-Kali w dawce 300 kilo na hektar. RSM 320 litrōw około tu wyszło. RSM 32. No i do podsiewacza pōjdzie Polidap. Robili my prōba, no to wyszło około 120 kilo na hektar. Czyli w porzo, w zeszłym roku to było około 80 kilo, też niy było źle. W tym roku trochę zwiynkszōmy. No i co? Tyle. Ja tu jeszcze sprōbuja łopatōm coś podziałać. Może mi sie tu uda jeszcze te dziury zarobić. Jeszcze tu potym coś kultywatorym przejadymy. Ale no, w to na pewno sie niy uda zasioć. To trzeba bydzie ôminōńć tak czy siak. Dobra, tyle. Robia dalij.